Witajcie moi kochani, bierzemy się dzisiaj za kolejnego questa. Jest to questik na level sto osiemdziesiąty ósmy, czyli idealnie pasuje na mój level. Jest to quest Piekielny Demon nawiedza mieszkańców Nithal. Dość ciekawy. E, Zaczynamy u burmistrza miasta Nithal, który jest w swoim gabinecie w ratuszu. No, questy na ten level nie są już takie nudne, bo dla mnie na przykład questy na mniejsze levele, poniżej setnego, po prostu niektóre to jest tylko chodzenie, łażenie bezcelowe. Tutaj wszystko ma swoją jakąś fabułę i tak dalej. Tak jak na przykład ten quest. E, zaczynamy u burmistrza, e, który nam tłumaczy, że ciągle coś zakłóca jego spokój. Takie pierdu pierdu, okazuje się, że, <clears throat> że ktoś coś wystraszyło mieszkańców. E, boję się, że on się boi, że to może za-, zacząć zabijać po prostu. I my wybierając odpowiednie opcje, tutaj tą drugą, rozpoczynamy questa. Pierwsze zadanie to mamy udać się do Edny. Idziemy do wiedźmy, która znajduje się w podgrodziu Nithal. Takim dosyć szybkim tempem tam polecimy, żeby nie tracić czasu na chodzenie. I porozmawiamy z nią na temat demona. Skąd demon, Nithal i w ogóle? Jak wiecie, pod Nithal jest całe tutaj takie centrum, tak zwana sekta, gdzie jest dużo różnych rzeczy właśnie związanych z demonami, z różnymi religiami i tak dalej, i tak dalej. Stąd ten quest jest dość dobrze tutaj usytuowany w tą całą akcję. Mamy wiedźmę. Przychodzimy z zapytaniem od burmistrza. To nie to, druga opcja na pewno będzie dobra. Potem wybieramy, o może to drugie, czy to pierwsze, nie wiem. Dobra, poszło pierwsze. No niestety mm, wiedźma mówi, że ma za mało informacji na ten temat, więc my musimy zwrócić sobie do burmistrza i przekazać mu, że Edna potrzebuje więcej informacji na temat demona, by móc zaproponować nam, e, jakąś pomoc, jakieś rozwiązanie problemu. Także lecimy z powrotem. I tutaj. Okazuje się, że widział go jakiś Crisp, który znajduje się w knajpie pod czarnym tulipanem. No to lecimy do tej knajpy. Jest to knajpa oczywiście w Nithal, w prawym górnym rogu. Kurde, znowu idę nie w tą stronę. Jak zauważycie, to jeszcze jak będę tędy chodził parę razy, za każdym razem jak nagrywałem, to szedłem na dół jakoś. Już takie jakieś przyzwyczajenie dziwne, tam chciałem iść do drzwi. Ale mniejsza o to. Wchodzimy do karczmy, zagadujemy do Crispa. Kyrion, barmanka, jest tam Crisp.
No i oczywiście wypytujemy go <clears throat> o coś związanego z demonem. Oczywiście on po chwili yy, nam się chwali, że widział i tak dalej. Pytamy się o różne rzeczy. Tak, nie wiem, czy pomoże, postaram się, ale daje nam coś. To coś yy, to jest skrawek szaty niby z tego demona. No może nie niby, no bo tak on twierdzi, że to jest yy, skrawek szaty demona, więc tak to jakoś uznajmy. Z naszą nową zdobyczą wracamy z powrotem do burmistrza, żeby mu opowiedzieć o tym, co się dowiedzieliśmy. E, niestety mam punkt zaczepienia. Dał mi kawałek szaty. No i co możemy zrobić z kawałkiem szaty? Oczywiście tutaj już wchodzi nam jakaś magia. E, no i najlepsza magia w tym wypadku to jest e, wieszczka Sara, która znajduje się e, w Tornek. Ona chętnie nam pewnie pomoże, więc musimy tak, udaj się do wieszczki Sary, pokaż jej kawałek materiału. No to lecimy szybko do wieszczki. I ona nam spróbuje jakąś, nie wiem, ona tam ma jakieś wizję z tą swoją kulą i tak dalej, i tak dalej. Może ona nam jakoś pomoże. I jesteśmy już w Tornek. Zagadujemy, dajemy ten skrawek, ale niestety mm, już po chwili chcę odpocząć, bo czuję się wyczerpana, więc teoretycznie y, nic ciekawego się nie dowiedzieliśmy. Ale zmienia nam się y, zadanie i mamy teraz pójść do karczmy pod posępnym czerepem, która znajduje się w Eder. Więc lecimy tutaj Eder i tutaj w prawo, tak jakby pod kątem czterdziestu pięciu stopni schodzimy i mamy wielkiego Szu, jakiegoś... I tutaj jest Cinus. No oczywiście Cinus... Yy, no, Nithal nawiedza, ok. No i coś on zaczyna nam mówić i mówi nam yy, o kultystach, którzy mają swoją siedzibę oczywiście w Eder, yy, i wysyła nas do nich, żebyśmy tam się dowiedzieli czegoś yy, ciekawego, więc lecimy do tej siedziby kultystów. Ja się napiję szybko herbaty. O fuj, nieposłodzona. Dobra, zaraz pójdę posłodzić. Wchodzimy do siedziby. Eee, ale niedobra. I na lewo jest strażnik, do którego zagadujemy. Pytamy się, czy możemy wejść do piwnicy chyba, czy nie? Tak, czy do piwnicy możemy wejść? On mówi, że nie, ale my mu wyrzucamy nasz argument. E, tu nie wiem, co damy.
Nie, to chyba nie zadziałało. Dobra, jeszcze raz. Do piwnicy pewien człowiek, nie jestem przekonany. W takim razie załatwimy nakaz od burmistrza. Ale on twierdzi, że nakaz nam nie pomoże. Dobra. No to lecimy, lecimy do burmistrza. Burmistrz Weder jest o tyle specyficzny, że za każdą, jakąkolwiek rozmowę z nim trzeba najpierw zapłacić tysiąc złota. I jest dość bardzo taki posępny na to złotko. Więc mówimy mu, czy wie coś na ten temat. Yy, I mówimy, że coś ukrywają. Coś, co skrzętnie ukrywają. Nikogo nie chcą tam wpuścić. No i tutaj jakiś straszny potwór. To go nie ruszy. Ruszy go to, że jest tam skarbiec. Chociaż to jest oczywiście dosyć yy, takie, można powiedzieć, kłamstwo, bo my całkiem inne rzeczy chcemy. Ale yy, przez to otrzymujemy to, ten nakaz. Yy, I z nakazem udajemy się z powrotem do naszego kultysty, czyli tam do tego strażnika. Co to się stało? A, snap. Zagadujemy znowu do naszego strażnika i pokazujemy mu ten dokument. No on jest zadziwiony. Nieważne skąd go mam, ważne, że jest. Jeśli mnie nie wpuścisz do piwnicy, to będzie źle. Zawsze był Filemon, on zrobił zupełnie to samo. Kazał. No i tu się dowiadujemy taką dosyć nowinkę, bo to już nie jest tylko nie wiadomo co związane tutaj z demonem, z kultystami i tak dalej, tylko że nasz zleceniodawca, czyli burmistrz Nithal, też jest wplątany w to wszystko, bo on wygonił ich, tych kultystów z Nithal, oni się przenieśli do Eder, ale się tam modlili czy coś, te swoje różne obrządki, żeby coś złego stało się, czy tam Filemonowi, jak on tak, Filemonowi, lub też samym, całemu miastu Nithal. No to wracamy do Filemona. No i oni zawsze byli jacyś dziwni, tutaj się broni jako taką. Mówiono, że składają ofiary z ludzi, nie chciałem mieć problemów w mieście na samym początku swojego tutaj, więc ich wyrzucił. No i okej, to już jako tako jest rozwiązane, burmistrz dalej jest czysty. Idziemy do kapłanek do świątyni. Tam jest taka jedna główna kapłanka, nazywa się Virgo, z którą zawsze można załatwić, no i znowu poszedłem w dół, z którą zawsze można załatwić różne biznesy. I ona nam wytłumaczy, powie nam zaraz prostą rzecz, czyli, gdzie ona jest tu? Gdzie to, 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 to... <laughs> Cholercia, może to to? O, dobra. To jest to. Przeciętny człowiek nie jest w stanie tego dokonać, chociaż słyszałem o takich przypadkach. Ja ci na pewno nie pomogę. Podejrzewam, że kultyści... Dobra.
Okej, ona ich niestety nie podejrzewa, bo mówi, że nie są na tyle silni i potężni, żeby dokonać takiej rzeczy. No i też każe nam sprawdzić karczmy na terenie miasta. No to oczywiście wracamy do naszej karczmy pod czarnym tulipanem, tylko że teraz nie do Crispa, tylko idziemy do barmanki. Hop, i pytamy się, czy coś wie. Mówi nam, żebyśmy poszli do Crispa, my mówimy, że już rozmawialiśmy z nim i że teraz chcemy z nią. No i mówimy to, co on nam powiedział. Mówimy, że nam się nie udało. Może ktoś chce, żeby myślano, iż to właśnie kultystów sprawka. Nie wiem, w zasadzie to może ten duch po prostu nie może odejść bo do innego wymiaru, bla bla bla. Nie wiem, co tam rzecz, jakieś posądzenie o nieuczciwość, łapówki. Potem wyszła ta sprawa z demonem. Dobra. Porozmawiaj z burmistrzem, wypytaj go o sprawę podejrzeń. No to wracamy do burmistrza, żeby się go zapytać, dlaczego wszyscy kierowali w niego jakieś różne podejrzenia. Nie miałem żadnego zamiaru jakiś czas temu wynajął pewnego człowieka, żeby odwrócił uwagę mieszkańców miasta od mojej osoby. Niestety nie udało mu się to. Przynajmniej ja nic nie zauważyłem, dlatego nawet nie zapłaciłem mu za usługi. E, okazuje się, że jest to Kyrios. I ten Kyrios e, również znajduje się w karczmie. Kyrios? Dobra, Kyrion. Więc lecimy szybko do karczmy. Op. Dobra, i tutaj jest Kyrion. Rozmawiamy z nim i pytamy się, o co w ogóle tutaj chodzi. Kyrion jest oburzony, twierdzi, że burmistrz to oszust i w ogóle nie zapłacił mu za tą niby pomoc, którą miał Kyrion zrobić, żeby odwrócić uwagę od tych nieuczciwości burmistrza, takie tam pierdu pierdu. No i okazuje się, że no mówi nam, skąd wziął się ten demon. Nazywa burmistrza oszustem, ponieważ nie zapłacił mu za to wynagrodzenie i mówi, czyja to była sprawka z tym demonem, no nie? No to wracamy do burmistrza, żeby go poinformować, skąd ten cały demon się tutaj wziął. I zagadujemy. No oczywiście, że ten człowiek ma. Dobra. Magii to stara czarownica Edna. No i e, burmistrz znowu poradził nam Ednę z Podgrodzia, o której byliśmy tam na samym początku zadania. Więc lecimy szybko do niej. Rozmawiamy.
Pamiętajcie, dowiedziałem się, to bardzo niedobrze. Ten człowiek, jak powiedziałeś wcześniej, na swoją duszę demonowi, to, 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 dobra. No i oczywiście mm, Edna nam zbytnio nie pomaga, ale y, wysyła nas do kapłanki z Nithal, czyli do naszej kapłanki Virgo. I kapłanka każe nam pójść znowu do tego Kyriona, y, aby on zgłosił się do kapłanek ze świątyni, to jak najprędzej, y, żeby tam, no może nie otrzymać jakiegoś rozgrzeszenia i tak dalej, bo teraz jakoś słów mi zabrakło, tylko po prostu, żeby tego demona z jego duszy jakoś wyciągnąć. I na tym tak jakby kończy się nasz quest, ponieważ wracamy do burmistrza, opowiadamy mu o przebiegu zadania i otrzymujemy nagrody. sześć milionów punktów doświadczenia, trzysta pięćdziesiąt punktów honoru i trzy nowe przedmioty, dwa to są denary i unikatowy pierścionek na sto osiemdziesiąty ósmy level. No i to tyle, dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym filmiku.